Okej, moi drodzy, podobnie jak rok temu, nowy Kleks od pana Kawulskiego rozpoczyna nasz rok filmowy. Jest to druga recenzja 2025 ode mnie, ale no wiecie, początek jest specyficzny. Rok temu byłem <laughs> rantująco zawiedziony, że tak powiem. No i zobaczmy, co nam zgotował pan Kawulski w sequelu. Kleks i wynalazek Filipa Golarza. Cały czas miałem ochotę powiedzieć Gonciarza, no ale dobra, już nie wchodźmy w to uniwersum. To drugi film w tej serii od Macieja Kawulskiego, który opowiada nam dalsze losy Ady Niezgódki i ogólnie pana Kleksa i jego akademii. Tym razem antagonistą jest grany przez pana Janusza Chabiora, chyba tytułowy Filip Golarz. Mówię chyba, bo moim zdaniem to jest po prostu Saruman. To jest cosplay Sarumana, może trochę ojciec Draco Malfoya z Harry'ego. No ale tak, wracamy, moi drodzy, do Hogwartu z temu, żeby przeżyć ponowną beznadziejną historię, która jest fatalnie napisana przez dwójkę, przepraszam, fatalnych scenarzystów. Ponownie film jest fatalnie zmontowany i wyreżyserowany i ponownie ma jakieś malutkie elementy, które go moim zdaniem, znaczy nie ratują, ale jakieś plusy ma, tak? Więc zacznijmy od tego, że w pamięci pierwszy Kleks od Kawulskiego zapadł mi swoją teledyskowością i najgorszym montażem w historii kina, <laughs> ponieważ Kawulski sam montował. I teraz po prostu wszedłem do kina z takim, okej, nie sprawdzam, czy zatrudnił innych montażystów, tylko oglądam film i jestem ciekaw. I po 25 minutach mówię, dobra, no jakby widzę, że nadal sam montuje. Sprawdziłem potem, że jest wpisany on i dwie inne osoby. Jedna z nich ma na nazwisko Chabior. W każdym razie, <laughs> i nie jest to pan Janusz. W każdym razie jest troszkę lepiej. Montaż jedynki był tragiczny, aż mnie boli głowa na wspomnienie, mimo że minął rok. Natomiast ten jest niewiele lepszy. Nadal mamy ciągłe teledyskowe przejścia, miksy ujęć, skakania, wbijanie się muzyki jak w jakimś Guardians of the Galaxy. Po prostu teledysk, po prostu Kawulski uwielbia robić teledysk i na dowód moich słów jest dosłownie scena teledysku, gdy postać Sebastiana Stankiewicza, czyli ten nasz Mateusz, co jest tym tam człowiekoptakiem, jakby zastępuje pana Kleksa jako nauczyciel w akademii i poza tym, że jest ciągnięty jeden nudny, nieśmieszny żart, że zamiast ich uczyć, to opowiada o sobie historię i dzieciaki się nudzą. Jest to debilne, jest to nieśmieszne, jest to zmarnowany potencjał nawet w tym wątku na coś ciekawego, że może próbował czegoś nauczyć, ale nie umiał, ale jakaś przygoda, ale ten... Jakby po prostu zmarnowane, nie? Ale w pewnym momencie mówi, to opowiem wam historię. I dosłownie wchodzi rapowy teledysk, jak on rapuje w takich przebitkach jak z klasycznego amerykańskiego teledysku, trochę coś na ulicy, teraz nagle siedzi w samochodzie, teraz tam jacyś tancerze i coś takiego. To trwa tylko chwilę, to jest dla żartu, ale do tego stopnia Kawulski kocha kręcić teledyski, że dosłownie wcisnął tutaj do środka teledysk w scenie, która nie ma sensu.
Do takich rzeczy jeszcze reżysersko-montażowo-operatorskich nawet. Ciągłe, ciągłe łamanie zasady 180 stopni. Ciągłe, dosłownie pierwszych kilka... Po trzeciej scenie się poddałem już nawet, mówię, dobra, że nie będę tego wypominał, nie? W sensie mówię, w sensie już mój mózg już mówi, dobra, okej, film nie musi mieć wizualnie sensu. Co chwilę są przebitki na kogoś z prawej do lewej, z prawej do lewej znowu. Na zasadzie on stoi na podejście, przemawia do dzieciaków, które są na dole, nie? Jakby widzą go, patrzycie kamerą tak jak na mnie, po czym dzieciak stoi też tak i odpowiada w tą samą stronę. Tak jakby no po coś są te zasady, jak się tworzy filmy, po coś tego uczą w szkole filmowej, nie? Jakby tutaj nie. Poza tym oczywiście wszystkie te jego sceny są tak wyreżyserowane, że mówię, jest trochę lepiej niż w jedynce, ale ciągle, ciągle lata ta kamera, ciągle jakieś inne kąty ujęć. Nie daje to nic. Po prostu to jest taka wizualna sraczka trochę, tak? Powiedziawszy to zdjęciowo, operatorsko, ten film znowu wygląda nieźle, to znaczy uważam, że jeśli, tylko mówię bardziej w kategoriach oświetleniowych, tak? Bo jeśli chodzi o pracę kamery, no niestety, ale jako że kochamy robić teledysk, jesteśmy panem Kawulskim, kamera ciągle pływa jak w teledysku, ale w taki irytujący sposób. No nie tylko, że jest trochę jak z takiego po prostu gimbala, jakby ktoś chodził za kimś i tak troszeczkę, wiecie, lekko luźno z ręki pływał, ale w taki płynny sposób. To nie jest takie z ręki Jason Bourne tamten, tylko to jest takie płynne z ręki z jakiegoś tam ich, wiecie, Steadicama czy co oni tam używają. Natomiast jest taki efekt co jakiś czas, jest takie lekkie poprawianie i to mnie wybijało z filmu. Widziałem pracę kam. Oglądało się to jak filmik na YouTubie. No tak sobie wyobrażam, jakbym był na siłowni i byśmy kręcili filmik na YouTubie i wyciskam i wstałem z krzesła, ktoś trochę kamerą nade mną podążył. To jest takie bardzo teledyskowo-YouTube'owe. Nie podoba mi się wcale. Zdjęciowo, jeśli chodzi o operatorkę pod kątem bardziej tym oświetleniowym, ej, no tutaj tworzą, bo jest i ten baśniowy świat, jest bardzo kolorowo i powiedzmy specyficznie, trochę inaczej w tej prawdziwej rzeczywistości, jeśli mogę tak powiedzieć, nie? Czy ich rzeczywistość nie jest prawdziwa? Nie, czy każda rzeczywistość nie jest prawdziwa? A! I też muszę pochwalić efekty specjalne i praktyczne, i scenografię, i CGI. CGI tego wszystkiego tam w tle, co się dzieje, takie te, no po prostu tła, te tapety z tyłu, nasi bohaterowie stoją na łące, a w tle jakieś tam wielgaśne, dziwne, fantastyczne słonie się przesuwają gdzieś tam 100 kilometrów dalej. Sam fakt tego czerwonego lasu i tak dalej. No wszystko gdzieś tam wygląda nieźle, nie miałem z tym problemów. Praktyczne, czy z praktycznymi tak w 80% uważam, że było super. Jest kilka postaci w trzecim akcie takich antybohaterów, prawda, tam jakieś czarownice się pojawiają, jakiś prawie cyklop, jakieś takie, wiecie, osoby z bajek, powiedzmy, i baśni. Wygląda, jakby, wiecie, i make-upy, i stroje, jakby pomysł na nich, wszystko wyglądało fajnie, nie? Także muszę powiedzieć, że jest tutaj dużo pracy takiej, ci ludzie za to, za jakby ten dział odpowiadający naprawdę się przyłożyli. Kilka mankamentów jest takich, że pomimo ciekawych scenografii, że na przykład jesteśmy w laboratorium tego bad guy'a i to jakoś tam jest kilka ciekawych po prostu designerskich pomysłów, wygląda futurystycznie, wygląda jak z jakiegoś amerykańskiego filmu, gdzie ktoś włożył pracę w sci-fi czy fantasy.
O tyle no są takie momenty, że jest taki korytarz, który wygląda trochę bardziej plastikowo niż powinien, albo na przykład jest ten taki tutaj stworzona dziewczynka robot, czymkolwiek ona jest. Wygląda po prostu, to z plakatu, wygląda jak ex machina, pasowałaby to po prostu do filmów Garlanda. I fajny design, fajnie im się udało, na przykład ta twarz wygląda super, bo się jakby twarz z tą jej skórą taką cybernetyczną miksuje bardzo dobrze, ale jak są szerokie plany, to widać, że strój jej się marszy wszędzie. Innymi słowy, to widać, że to nie jest jej skóra, tylko ma strój na sobie, nie? No to to już trochę wybija, są takie mniejsze rzeczy, ale to tutaj się nie czepiam. Ten dział od scenografii, lokacji, strojów i make-upu uważam, że tip-top robota, jakby tylko na podstawie tego miał oceniać ten film, to był bardzo dobry. Ale niestety nie jest, bo znowu, po pierwsze historia jest banalna, debilna. Po prostu to, w jaki sposób ten film... Wiecie co, ja powiem nawet spoilery. Spoilery, spoilery, spoilery. Bo po prostu opowiem kilka debilizmów z trzeciego aktu. Ja sobie nawet robiłem notatki. <laughs> Dwa teksty sobie zapisałem <laughs> a propos scenariusza i dialogów wybitnych. No bo tak, po pierwsze praktycznie nie mamy głównego bohatera tego filmu. Jesteśmy 50-50 rozdzieleni czasem ekranowym i jakby tym, o czym jest historia, pomiędzy Kleksem, który wraca do rzeczywistego świata odnaleźć potencjał, znaczy odnaleźć bad guy'a, odnaleźć Chabiora, a naszą tą niezgódką dziewczyną, której wątek opiera się o to, że ten jej Albert, czyli ten tam blondyn, który okazał się robotem w pierwszej części, zginął, ale nie zginął, zabili go i uciekł. I prawda, ona jakby ma wątek, że ona go kocha i próbuje jakby go zbadać, a potem zmienić, bo idzie do tej jakiejś tam wiedźmy od Pinokia, żeby zamieniła go w człowieka z robota, no nie? A on jest podwójnym agentem, nie wiem chyba czy wiedząc to, czy nie wiedząc, film to tak komunikuje, że nie miałem pewności, ale on jest podstawiony przez Chabiora, przez bad guy'a, nie? Nawet wygląda jak on, nie? W sensie te blond włosy. I jakby te dwa wątki idą równocześnie, nie mają żadnego tempa, ani jeden, ani drugi. Film trwa prawie 2 godziny przy tym scenariuszu, na którym, nie wiem, godzina 20 to był maks. Nudziłem się niemiłosiernie już w drugiej połowie. Po prostu nie ma ten film jest taki jest mozolny. Wiecie, jakie są sceny w filmach, nawet jest taka jedna zresztą w tym, że bohaterowie idą przez bagno i tam tak się przeciskają, no to to jest tempo tego filmu po prostu. Dlaczego? No bo po pierwsze, nie ma w nim nic ciekawego, ani jeśli chodzi o ten świat i magię i tak dalej. W tym odcinku, że tak powiem, w Akademii Pana Kleksa oni nie uczą się niczego. Niczego, nie ma jednej sceny. Jak jest scena, że niby mają się czegoś uczyć, to Mateusz opowiada to, co mówiłem, rapuje i opowiada o sobie, że miał jakąś przygodę. Nie ma nawet jednego jakiegoś, nie wiem, zaklęcia czy czegokolwiek po prostu, nic się nie uczą. Także jeśli chodzi o cały ten świat magii, to to jest taka fasada, no wszystko jest kolorowe, w tle coś chodzi, o, to jakaś wróżka, to jakaś wiedźma, ale tak naprawdę nie ma nic, to nie jest, nie ma nic z tego, co było w Harrym Potterze na przykład, żeby tutaj daleko nie sięgać porównaniami, co było ciekawe. To jest jedna rzecz. Druga rzecz.
Nasi bohaterowie to debile. I nie chodzi mi o te dzieci, tylko Kleks. Kleks po tym filmie, i tutaj niestety Tomasz Kot, którego zawsze lubiłem, ale ostatnio mam wrażenie, że co roku to z dwa razy mówię o jakiejś jego fatalnej roli w jakimś fatalnym filmie czy serialu. Nie wiem, musi zmienić agenta po prostu, bo wydaje się fajnym chłopem, życzę mu dobrze, nie? Natomiast no on chodzi, pajacuje, kręci się i jakby dopiero co mówiłem o Sonicu 3, gdzie Jim Carrey odwala kapitalną robotę i kradnie show tego typu rolą. No to to jest takie przeciwieństwo, to jest ten zakała rodziny brat bliźniak zakała rodziny, nie wiem, można tak powiedzieć, gdzie on gra idiotę. Nie wiem czemu po tym filmie ktokolwiek chciałby mieć cokolwiek wspólnego z Kleksem. Nie wiem, czy mówiłem to pojedynce, ale no w tym filmie jest naiwnym debilem. Dosłownie wszystkie kroki prowadzą do tego, że Janusz Chabior chce się zemścić i jest naszym antagonistą i bad guyem i jest taki <laughs> Nasz bohater wpada po prostu w pułapkę od początku do końca. Nie robi nic dobrego, jest idiotą. No Kleks jest idiotą. Nie wiem czemu jakby nie ma w nim nic, wiecie, takiego jak Dumbledore, nie? Że tam może coś mu nie wyszło, może jest trochę zbyt dziecięco naiwny taki, no bo on jest z tej strony, prawda, takiej, że uczy dzieci, prawda, magię, baśni, wyobraźnia. No on nie ma w ogóle wyobraźni, to jest debil. On po prostu wsiadł do wana faceta, prawda, w masce, który powiedział, chcesz cukierka, weź, tutaj mam dużo cukierków w moim wanie. To jest kurwa Kleks. On wchodzi pierwszy. Jak nie widzi cukierka, tylko drugiego faceta z workiem, to mówi, w tym worku są cukierki? I sam do niego wchodzi. Nawet ci scenarzyści spieprzyli to, że cały ten w drugim akcie segment podróżowania przez prawdziwy świat Kleksa to jest po prostu banalna do zrobienia komedia pod tytułem Fish Out of Water. To znaczy nasz bohater, niepasujący do tej rzeczywistości, nie umiejący się odnaleźć wśród normalnych ludzi, bo dawno tam nie był, nawet nie rozumie jakiś tam, nie wiem, jest wątek, że musi się dostać na lotnisko, a nawet nie wie, jak to działa i tak dalej, nie może przejść przez bramki, bo nie rozumie, co mówią do niego. <laughs> Jakby to jest samograj. Jakby w ostatnich latach w jakimś DC czy Marvelu tego typu rzeczy, że macie fish out of water humor, tak, jakaś Wonder Woman, która, prawda, trafia do rzeczywistego świata i nie ogarnia, no to to się samo pisze. To jest banalne. Nawet w tych głupszych filmach komiksowych to był zawsze ten wątek, przy którym tam trochę się pośmialiśmy. No nie zawsze się mówiło, no tam ogólnie średnio, no ale ten wątek był niezły, tu się uśmiałem. Tutaj nie było w tym nic śmiesznego. Ja takie jakby naprawdę ciężko jest to tak źle napisać, jak oni to zrobili, ale się udało, także gratuluję. Ten scenarzysta zresztą, ten facet, bo to jest pani Kruk i pan Góreczny, on pisał, oboje pisali tylko jakieś polskie seriale, zakładam, że słabe, biorąc pod uwagę, jak ten film wygląda. <laughs> I pan Góreczny pisał Dwie siostry, Super siostry, przepraszam, czyli jeden z filmów, który znalazł się na mojej liście najgorszych z zeszłego roku, nasze polskie, prawda, kino superbohaterskie. Tutaj w dużych, prawda, znakach zapytania. Znakach zapytania? Nie, to już chyba mi już, prawda, ten film sprał mózg. No, także wątek samego Kleksa, który wpada w pułapkę, jest bezużyteczny, nudny, idiotyczny, po prostu pajacuje i jest nieciekawy, odpychający, dziwny i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna część filmu. Druga część filmu to jest Żałośnie poprowadzony wątek tej przyjaźni, wręcz miłości, tej dwójki dzieciaków, które nie mają nic do roboty poza mówieniem na głos jakichś takich oczywistych rzeczy. To jest taki super głęboki wątek, mówimy o nie dość, że nastolatkach i to dosyć młodych, to jeszcze o potencjalnej przyjaźni i miłości, takich wielkich konceptach i mówimy w taki banalny sposób. Mówimy o uczuciach w banalny sposób, no bo ona dosłownie w pewnym momencie na Ant-Mana zamienia się, zmniejsza się, wchodzi mu do głowy, wdrapuje się uchem i tam wchodzi, to jest w jakimś king size czy coś, jak z lat 7, jakiś sex misji, takie efekty specjalne, że ona tak wchodzi tutaj tak CGI-owo do ucha. Nie wyglądało to najgorzej, ale wiecie, nie? Wchodzi tam do ucha, po czym aktorka już w pełnym secie, powiedzmy wielkości, no nie wiem, pomieszczenia, jakiegoś dużego pokoju w salonie, tak? Wchodzi takiego, wiecie, pełnego jakiś tubek, śrubek, nie wiem, no takie, no śmiesznie to wyglądało i znajduje takie pokrętła, gdzie po prostu podłącza do prądu i bierze pokrętło z uśmiechem i on się zaczyna śmiać. Jakby to było cringe'owe, to było żałosne, to jest banalne, to jest jakieś takie... Taki film zawsze ma okazję właśnie na stworzenie czegoś więcej, więcej dla i dzieci, i dorosłej publiczności w tematach przyjaźni, rozumienia siebie, jakichś tam, no nie wiem, różnych rzeczy, relacji, nie, akceptacji kogoś, coś, jakichś zmian, nie wiem. A to jakby takie banalne, bo przekręcała pokrętła, już masz emocje, takie... To jest, wiecie, jak w tym memie, że mamo, pójdziemy na Inside Out do kina, mamy Inside Out w domu. <laughs> I wiecie, jakby takie kampowy, ta taka kampowa, tandetna, dosyć kiczowata i banalna forma przedstawienia tego w tej scenografii dosyć plastikowej, że przekrętła pomerdała nimi. No w innym filmie może by działała, ale w tym to się troszeczkę rozmija jednak z lepszymi efektami naokoło, no nie? I ten wątek prowadzi prawie donikąd, no jest po prostu głupi, jest oczywisty. No i właśnie, <clears throat> bo zaraz przejdę do najlepszego punktu, czyli do czarnego charakteru, ale niestety, przez to, że nasi bohaterowie tu tracą czas i tamten głąb też traci czas i wpadają w pułapkę i jakby wiadomo, w trzecim akcie są w potrzasku i musi ktoś ich tam uratować, to do tego trzeciego aktu prowadzi nas godzina 40 tych ich tam pseudośmiesznych i pseudockliwych przygód, gdzie to wszystko jest oczywiste, to znaczy no to, że Chabior jest czarnym charakterem wprowadzających ich w pułapkę, jest oczywiste, a nic innego ciekawego się nie dzieje naokoło tego. No znowu jakbyśmy porównali takiego, nie wiem, Harry'ego Pottera, my zawsze wiemy, że Voldemort coś gdzieś tam, prawda, świruje w tle i się objawi w trzecim akcie, ale nie do końca wiemy jak, nie do końca wiemy co, zawsze jest jakaś tajemnica, nawet w tym najprostszym Harrym Potterze, czyli w pierwszym, w Kamieniu Filozoficznym, on jest taki najbardziej dla dzieci, taki najprostszy, tak? Najbardziej dziecinny i tak dalej, ale nawet tam, no jest jakaś tajemnica, chodzi z tym, o co chodzi z kamieniem. Kim jest Voldemort, że się okazuje, że jest z tyłu głowy, tak, takie, no, są jakieś tajemnice, coś więcej się dzieje. Harry przy okazji jeszcze, nie wiem, uczy się Quidditcha, robi coś takiego. W tym filmie się trochę dzieje, jakby, wiecie, ustanawia się wielu bohaterów, a tutaj te dzieciaki są w tle i się nudzą i tak dalej, nie? Najlepsza postać Janusz Chabior. Janusz Chabior to jest kot. Znaczy, nie Tomasz, bo Janusz, tylko, że... No dobra, dzisiaj suchary się mnie nie trzymają, ale... Ej, podobała mi się kreacja, zupełnie serio. W lepszym filmie, bo tu nie ma nic do roboty poza jakimś tam... <laughs> Jestem czarnym charakterem. <laughs> Wiecie, takie Chabiorowym głosem, ale wyglądał super, podobała mi się charakteryzacja, właśnie te włosy, nawet jak jest wygolony, na biało i tak dalej, Saruman, po prostu Saruman. Podobało mi się jak się bawił tą rolą, jak właśnie był taki, prawda, śmiejąco się mszczącym antagonistą. Natomiast no, oczywiście wiele nie ma do zrobienia, bo cały ten główny wątek, i tutaj wchodzimy w takie największe poczwarze po prostu scenariuszowe, opiera się o to, że on się za coś tam mści, chce dostać się do akademii, żeby spalić wszystkie książki. Jak spali wszystkie książki z baśniami i bajkami, to bohaterowie są wymazywani na zasadzie takiego, że nie ma po nich pamięci, a on w tym czasie stworzył, uwaga, i to jest kurwa hit, hit pana Górecznego i pani Kruk. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, ale przyznaję wam po prostu geniusz. Nasz czarny charakter w tym filmie, uwaga, stworzył aplikację na telefon. Jego planem jest to, żeby dzieci przestały pamiętać o bajkach, baśniach i tak dalej, żeby nie czytały, tylko żeby się zajęły telefonem. I oczywiście, o co chodzi, wszyscy dobrze wiecie, jest to banalny, debilny dydaktyzm. Jest to po prostu pouczanie widza i to jest tak źle poprowadzone, to jest tak oczywiste. Po prostu w pewnym momencie dzieciaki nagle otwierają jego aplikację i są przebitki na dzieci w różnych miejscach, na ławce, w parku, w domu, jak coś tam mama mówi, mama coś gotuje i mówi synu, nie? A ten syn siedzi, patrzy w aplikację. I parę razy słyszymy w trakcie filmu od naszych bohaterów wygłaszane banalne, debilne, po prostu debilne kwestie. O, dzieci teraz będą siedzieć tylko w telefonie. Już nie mają wyobraźni. O Jezu, jak dzieci nie będą pamiętać baśni, bajek, nie będą czytać. To co będzie? Będą tylko patrzeć w telefon. Ja mówię, fuck you! Jezus Maria, po prostu to jest taki film, jakby was, nie wiem, jakiś katecheta kościelny pokazał wam film o, nie wiem, kurwa, jakichś tam narkotykach, czy jakichś rzeczach zakazanych przez kościół w taki najbardziej banalny i debilny sposób pouczając te dzieci, że niby, o, puszczę wam film, nie? I wchodzi takie małe dziecko i o Jezu, zmarnowałem sobie życie, bo wziąłem narkotyki. <laughs> To jest taka najbanalniejsza po prostu forma przekazania tej oczywistej wiadomości: telefony, aplikacje złe, czytajcie książki, baśnie i bajki i tak dalej, nie? Prawda jest też taka, że ja nie wiem, że to nie jest w ogóle problem w naszym świecie, ale sposób tego pokazania jest idiotyczny i też taki moralizatorsko pouczający i taki no po prostu widać, że ludzie, którzy mają bardzo mało argumentów i czegoś ciekawego do powiedzenia, mówią coś prostego, ale bardzo głośno. Bo kolejna rzecz, ja tak słucham tych wątków i sobie myślę, no dobra, ale tak naprawdę co ten film twierdzi? Bo ten film tak naprawdę twierdzi telefon B, książki, znaczy te bajki dobre, ale co jest dobrego w opowiadaniu bajek? A dlaczego ten telefon jest zły? Jaki jest argument tak naprawdę? A co jeśli ta aplikacja, w którą patrzą te dzieciaki, jest jakąś super rozwijającą umysł aplikacją, nie wiem, nauczającą poprzez granie na przykład, no nie? Tak jakby film tego nie precyzuje, film po prostu upraszcza, tak? Na zasadzie telefon B, dzieci patrzą w telefon. A na koniec filmu Opowiedzą sobie bajkę i baśń. No dobrze, no a jak baśń jest na przykład debilna i ryje dzieciakom beret, to co? To jest takie dobre? I okej, dobra, bo ja wiem, że tutaj wchodzę trochę w takie, tak kłócę się po to, żeby się kłócić z jakby tą tezą wystawioną przez film, ale chodzi mi tylko o to, że ona jest niczym nieuargumentowana. To jest po prostu takie banalne, wiecie. Ale wiecie, czym to skutkuje? W tym baśniowym świecie, tej akademii i tak dalej, wychodzą jakieś cyklopy, wiedźmy, coś, wielki kurwa dziwny słoń z kosmosu chodzi w tle, jest czerwona trawa. I kluczowy tekst, w kluczowym momencie, i nasi bohaterowie są w potrzasku i ten już tam rzuca tą ostatnią, najważniejszą książkę do ogniska, nie? Jest, wiecie, slow motion, wszyscy mówią nie! I wychodzi pani Grochowska. I <laughs> musiałem spojrzeć w notatki. I on chyba powiedział coś w stylu: pożegnajcie się z tą swoją akademią. A pani Grochowska wychodzi i mówi, ma taki moment, taki hero moment, nie? Wychodzi z cienia, wiecie, zaskakuje i mówi: to ty się pożegnaj ze swoją aplikacją. <laughs> Przecież to brzmi jak z parodii. To po prostu to był tekst, ja parsknąłem śmiechem, to była po prostu parodia. A chwilę wcześniej nasza ta dziewczynka, ta niezgódka, kłóci się z nim, jak on się pojawił właśnie, on wszedł portalem, nie, normalnie Doctor Strange, i patrzy w tej akademii i ona mu mówi, tutaj tam nie zapraszaliśmy pana, na zasadzie tam Kleks niedługo wróci, a Kleks jest w pułapce, tutaj niech pan wróci kiedy indziej, no wiecie, próbuje go zbyć, no nie? A on taki na zasadzie jestem bad guyem, wygrałem, wchodzi i mówi, <laughs> Kleks to jest w mojej pułapce. I <laughs> patrzy na nią i mówi, ale ty masz ładną buzię, jak swoja mama. Na co ona mu odpyskuje od razu, całkowicie zmieniając ton. A ty masz buzią po koziej dupie, dzbanie. Au. Ała, kurwa mać. Dobra, przesadziłem teraz. Nie, ale serio, no naprawdę. I to jest taki tekst po prostu, człowiek sobie myśli, o, to fizycznie mnie zabolało po prostu, no. Było bardzo młodzieżowe. Powiedziała do niego, dzbanie. Harry'ego Pottera bym takiego oglądał. <laughs> Wychodzi na niego Voldemort, Harry mówi, ty masz mordę jak jednorożec bez nosa, dzbanie. I potem wchodzą jeszcze i zaczynają tańczyć, wiecie, nie? Na zasadzie to jest taki dance-off, dzbanie. <laughs> I wiecie, ten film też marnuje całkowicie potencjał tego takiego postmodernistycznego, shrekowego podejścia do bajek i baśni, bo oni cały czas tak trochę łamią czwartą ścianę, troszeczkę takie metateksty rzucają, tak jakby, że jest świadomość, że te potwory, znaczy potwory, istoty z bajek istnieją w bajkach, to jest jakby, no to jest jakby część tego świata. Jest w ogóle niewykorzystane, nawet jak się na koniec pojawiają bardzo ciekawie wyglądające właśnie te istoty, jakiś cyklop, jakaś, nie wiem co to tam było, ale chodziła taka dziewczyna śmiesznie ubrana, nie wiem co to miało być, ale wyglądało fajnie. Jest potencjał w tym, to był potencjał, żeby coś więcej opowiedzieć, to taki Shrek trochę, żeby gdzieś tam się zabawić tą konwencją. No nic z tego nie ma, cały film oglądamy kręcący się naszych bohaterów, a na koniec po prostu muszą powstrzymać Chabiora przed wrzucaniem książek do aplikacji, kurwa, do ogniska i wrzucają tam właśnie jego aplikację chyba, nie?
Banał, po prostu banał. Ten film jest po prostu banalny, nudny, idiotyczny. Ma momenty, że dobrze wygląda, albo że scenografia wygląda dobrze, albo coś tam, albo efekty. Ale generalnie ponownie źle zmontowany, łamiący mnóstwo zasad. Mówiłem o zasadzie 180 stopni, ale jest też mnóstwo przy okazji łamania zasady, znaczy takich błędów kontynuacyjnych, tak? Błędów w kontynuacji, że wiecie, jedno ujęcie z jednej... Bo on ciągle miksuje te ujęcia właśnie, on nie może dać bohaterom 10 sekund stać w jednym kadrze, on musi mieć tam z tej strony, z tej, tu, przejechał dronem, nie? Przez co ciężko to zmontować tak, żeby nie było błędu kontynuacyjnego, jak się tego nie przypilnuje na planie. To są takie banalne rzeczy, które większości osób nie przeszkadzają, ale chodzi mi o to, że na przykład chabior coś się uśmiecha, jest ujęcie z szerszego planu, nie uśmiecha się, jest ujęcie z bliska, uśmiecha się, takie... Wiecie, no ja to zauważam po prostu, no nie? To nie, to jest jeden tam najmniejszy problem tego filmu, ale jest. Także generalnie, dobra, już będę chyba kończył ten rant. Moim zdaniem jest fatalnie. Okej, moi drodzy, zapomniałem kręcąc, więc w postprodukcji dodaję najważniejszą rzecz. W zasadzie to jest taka kropka nad i tego filmu i tej recenzji. Jest w tym filmie pewne cameo. I teraz zgadnijcie, kto się na sekundę pojawia. Tak, moi drodzy. Okej. Nie ma to sensu, ale niech będzie. Pierwsza część Kleksa dostała ode mnie 3 i ta też dostanie ode mnie 3. Nie wiem, jeśli wam się podoba jedynka, sprawdźcie, czemu nie. Ej, wasze pieniądze, wasz czas. Ja nic nikomu nie zabraniam. Śmiało idźcie do kina sprawdzać. Dla mnie to ponowna porażka. I uważam, że Kawulski nadaje się jedynie do kręcenia teledysków. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.